Zadałeś mi najtrudniejsze pytanie na samym starcie. Ja ogólnie...
A później są tylko gorsze.
Kurde, no to jest przesrane. Yy, ogólnie chciałem zacząć od tego, że chciałem podziękować publice, która była wtedy na miejscu, bo spodziewałem się, że przyjmą mnie o wiele gorzej i byłem mega zestresowany i jakby byłem gotowy mentalnie na to, że przyjmą mnie źle. Wszedłem i ludzie przywitali mnie bardzo entuzjastycznie i totalnie ścięło mnie z nóg. Nie wiem, jak ktoś widział ten fragment, to widział, jaki wtedy byłem, no, no kolokwialnie mówiąc, zesrany, strasznie. I, ale chciałem podziękować, bo jak sobie o tym myślę, tak wiesz, każdego wieczora, jak to wyglądało to ogłoszenie, to jest mi bardzo miło i dziękuję. I dziękuję wam również dzisiaj za fajne powitanie. Yy, może nie najgłośniejsze, ale na pewno nie w żaden sposób chamskie, co już dla mnie jest ogromnym sukcesem. Yy, dzięki. Yy, czy jestem zadowolony z takiego przeciwnika? Jestem przede wszystkim zadowolony, że mam przeciwnika, bo przeciwnika trudno było znaleźć, także dzięki Zony, fajnie, że zmierzymy się razem w oktagonie yy, i mam nadzieję, że stanie się to, co obiecałem, kiedy wchodziłem, niezależnie od wyniku, że damy performance, który wypierdoli ludzi z butów.
To na pewno.
To na pewno. Mówiłem też wielokrotnie, kiedy pytano mnie o potencjalnych przeciwników, że no wolałbym się nie bić z kimś słabszym, że źle bym się ze sobą czuł, gdybym bił się z kimś mniejszym i że byłaby to dla mnie marna satysfakcja, nawet gdybym wygrał. Więc cieszę się, że mogę się bić z gościem, który jest duży, który jest silny i który ma sportową przeszłość, której nie należy lekceważyć, bo o ile dobrze wiem, ty Zony pływałeś trzynaście lat, tak?
Yy, tak, zgadza się.
No to ja stary tyle grałem kurwa w Ligę Legend. Zły wybór, złe wybory zostały podjęte w pewnym momencie.
Ja mam właściwie takie pytanie, które chyba od dłuższego czasu mnie strasznie nurtuje.
E,